Siemaneczko ludziska, Stavros osiemdziesiąt cztery, trochę dominacji w Advanced Warfare, z tego względu, że chciałbym, jak mi się uda, bo jak wiecie, to czasami różnie z tym bywa, pogadać na temat Black Opsa trójeczki, który już, już niedługo do nas zawita.
Domination.
Preorder zrobiony, zobaczymy, yy, zobaczymy co to będzie.
Capture and defend the flags. Securing C.
Beta już też niedługo.
Charlie secure.
Yy, mam nadzieję, że się nie zawiodę, powiem szczerze, no, od dłuższego czasu czekam na C O D a, który będzie, no, w który w końcu będę mógł grać, bo tak naprawdę żadna z tych jakoś mnie nie rajcuje części, ani Ghost, ani yy, Advanced Warfare też do mnie nie przemawiały.
Securing Bravo. B secure. Taken the advantage. Enemy taking Bravo. Losing B.
Stał, no, jakoś brakuje mi, powiem szczerze, na przykład przy, yy, przy jeśli chodzi o Black Opsa dwójeczkę, co, czego mi teraz brakuje?
Enemy taking Bravo.
Brakuje mi teraz grania na noże.
Enemy U A V above.
Powiem szczerze, szczerze, ja uwielbiałem grać w Black Opsie dwójce, miałem dwóch znajomych, z którymi cisnęliśmy noże i po prostu no grało się przyjemnie.
Enemy taking C.
Gdzie ten?
We lost C.
Kurna.
Securing Charlie. Charlie secure.
Grało się przyjemnie i naprawdę można było się pośmiać, pobiegać. Kurna, jak nie jeden z dołu, to z drugi z góry. I, i naprawdę, no powiem, i było miło, bardzo miło się grało i było zróżnicowanie. Nie było aż takiej kamperiazy. Może człowiek aż tak na to nie zwraca uwagi. A nawet jak się ludzie kampili, to można było ich łatwo ściągnąć
Marking care package coordinates. Securing Alpha.
do wody. Kurna, przybiegł mi. Można było bez problemu sobie pobiegać. No, trójka. No, ludzie.
Enemy has A.
Kurna.
We lost Charlie. Enemy U A V above. Enemy has Charlie. Enemy U A V online. Charlie secure. Our U A V is online.
Gdzie jesteś tu, Jeliczek?
Friendly assault drone in action.
Ależ mnie ściągnął, ale blackouta mu zrobiłem.
Enemy taking B.
Oj. B to najgroźniejszy punkt.
Bravo.
Aj, straciliśmy brawo.
Enemy has B. U A V in waiting. A secure.
Dawaj, rzucaj. Z tyłu, kurna, z tyłu. A ten mnie nawet nie chroni, no.
Our U A V is online. Securing B. Enemy taking Charlie. Bravo secure. We lost Charlie. Enemy has C. Enemy U A V online.
O, ależ tu ich banda nabrała. Więc powiedzcie mi, czego wy się spodziewacie po tych, po Black Opsie trójce.
Enemy taking Alpha. Recon drone on standby.
Nie lubię Rekondrona, ale...
Losing Bravo. Enemy U A V above.
Do budy.
We lost B. C secure. Enemy assault drone in the air. Enemy has Bravo. Recon drone deployed. Care package inbound. Friendly U A V above.
Czym to się strzela?
Enemy taking A. We lost A.
Dobra. We lost A?
Enemy has Alpha. Securing A.
A, tu jest strzał, dobra. <laughs> Dobra, spadaj z tym, ha.
Securing Alpha. Alpha secure. Enemy U A V above.
O, ależ mnie ściągnął Hanys.
Losing Charlie. Enemy U A V online.
Dobra.
We lost C. Our U A V is online. Enemy has Charlie.
Tu nawet jak zobaczycie, właśnie też nie ma strzelania.
All H U Ds have been disabled. Securing Bravo. We're winning this fight.
To mój, dobra.
Securing B.
Kurna, z góry mnie ściągnął. Nie ma jakiegoś takiego grania zespołowego, to, ale to już jest ogólne, już od paru codów, yy, że nie ma grania zespołowego, ludzie grają na samego. Ja sam, wszystko najlepiej, a tego brakuje trochę. Przyjemnie się gra w ekipie. Yy, może też, że nie gram z ludźmi w ekipie, może to też robi swoje. Ale powiem szczerze, no fajnie by było, jakby wrócił.
Securing B.
No, wysadź go. Kurna, nie wysadziłem go. Asysta. Asystę to se w dupsze wsadzie. Więc powiedzcie, czego wy oczekujecie, co chcielibyście zobaczyć. Do czego powrót.
Halftime.
No, kurna, dobra. Se zjem piknika, kurna. Mhm. Mam kilka, ma. <laughs>
Domination.
Też ciekawi mnie, gdzie byście chcieli, żeby na przykład co, żeby zrobili kolejną część koda.
Capture and defend the flag. Securing Alpha. Enemy U A V online. Enemy assault drone incoming. Enemy U A V above. Alpha secure. U A V ready.
Aj, się nie schowało dobrze.
Enemy has Charlie. We have the lead. Incoming enemy care package. Our U A V is online. Enemy bombing run incoming. Enemy assault Drone incoming. Enemy warbird above.
Czekaj, Warbirda trzeba ściągnąć.
Enemy has B. Enemy U A V online.
Dobra. No jeszcze nie trafiłem. Aha, dobra.
System hack. All H U Ds have been disabled. Enemy Paladin incoming. Get to cover.
Paladyna jeszcze mają, ale, na, ale się nachapali tego wszystkiego. No czekaj, bo i tak jest system hack.
Enemy has B.
<clears throat> Ten jeden się kampi w tym narożniku.
Enemy warbird detected. Enemy U A V online. Enemy assault drone incoming. Securing B. Enemy U A V online.
Co to kurna było? Przeładuj.
Securing Charlie. Enemy bombing run overhead.
Aj, nie z... Dobra.
Enemy warbird detected.
Jedno zrobione.
System hack. All H U Ds have been disabled.
Pięknie. Kurna, nie pięknie, bo mnie zabił. I przegrywamy.
Lost the lead. Securing Bravo.
O, pierdyle, właśnie dlatego jakoś powiem wam, nie, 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 nie mam weny do grania w tego coda.
Launching care package. Enemy taking Bravo.
Kompletnie do mnie nie przemawia ta część.
Enemy has B. Enemy assault drone in the air. Enemy warbird detected. Enemy U A V above. Enemy bombing run overhead.
Kolejny Warbird. Czekaj, muszę poczekać, aż przeleci nade mną, tak? Ale nie zdążę, bo kurna już ma.
Enemy U A V above.
Masakracja.
Securing Charlie. Enemy U A V above. Our U A V is online.
Ale zamiast się skupić na przejmowaniu punktów.
Enemy warbird detected. Enemy U A V above.
Kurna, zamiast się skupić na przejmowaniu punktów.
Securing Charlie.
Tam skakał. Kurna, we trzech, naprawdę.
Enemy has C. We're losing. Enemy U A V above.
Mm.
Losing Alpha. We lost Alpha.
Do budy.
We lost A. Bravo secure. Enemy taking B. U A V above. U A V in waiting.
Dobrze go ściągnął.
C secure. We lost B. Enemy has B. Our U A V is online. System hack. All H U Ds have been disabled.
Nie powiem, że nic nie widzę. Ha, będzie mój kill.
Mission failed. I am not gonna like this.
Przegraliśmy, no niestety. Ale jak mówiłem, to tak tylko tak o pograne, byleby zapytać się was, co sądzicie o Black Opsie. Eee, mój kill, ja wiem, że my rundę przegraliśmy, ale to moje. Jaki gościu, no nie wierzę. Spy mode. <laughs> Narazka. Piękne plecy. Oj, piękne plecy.